Znowu głośno w polskiej polityce. Donald Tusk krzyczy, że prezydent Nawrocki wprowadza doktrynę Kononowicza. Tylko że prawdziwy Kononowicz już dawno wysłał do niego ofertę współpracy.
I chciałem powiedzieć parę słów dla pana Donalda Tuska. Chciałem podziękować panu Donaldowi Tuskowi, że zrealizować mój program wyborczy. Nie ma już niczego, nie ma pieniędzy w budżecie. Budżet jest pusty. Nie ma dróg i autostrad, autostrady dopiero zaczęli się budować. Nie ma pociągów, pociągi dopiero zaczęli jeździć. Nie ma fabryk i stoczni. Stoczni, fabryki Donald Tusk rozwala. Nie ma ludzi na stadionach, bo wygnał. Proponuję panu premierowi Donaldowi Tusk, Tuskowi koalicję wyborczą. Tusk i Kononowicz, to właśnie ja. Razem przeciw kibolom. Realizujemy program wyborczy pana Tuska, realizujemy mój program wyborczy. Wtedy dwa razy nie będzie niczego. Niech żyje Donald Tusk, precz z myszką Miki. Dziękuję bardzo. Przemawiał Kononowicz Krzysztof, kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Tusk nie czekał na umowę. On po prostu wziął program, wprowadził go sam i podpisał jako swój. I teraz, po latach, patrzy na Nawrockiego i krzyczy: on też robi po mojemu. Tak, panie premierze, sam sobie pan przypomni, kto ukradł komu program. Za Tuska nie było mieszkań, nie było podwyżek, nie było sensu. Ale był Twitter, uśmiech do kamery i pełne konferencje o dobrym klimacie dla biznesu. A teraz ten sam facet oburza się, że ktoś próbuje coś zatrzymać. Nawrocki mówi, nie powołam sędziów, którzy kwestionują prawo. Tusk, Tusk krzyczy, skandal, demokracja w niebezpieczeństwie. Kononowicz patrzy z nieba i kiwa głową. No widzicie, to ja chciałem koalicję, żeby nie było niczego, a on zrobił to sam i jeszcze ma czelność mnie pouczać. I w tym wszystkim absurd osiąga zen. Premier kradnie cudzy plan. Prezydent wprowadza go w życie na własny sposób. A kraj patrzy i myśli, czy ktoś w końcu zrobi coś sensownego. Nie zrobi, bo w Polsce najważniejsze jest, nie ma decyzji, nie ma winnych, nie ma sensu, ale to jest show. I to jest właśnie Polska, kraj, w którym największy prorok nowoczesnej polityki mieszkał w Białymstoku i nosił sweter. Obserwuj Nonsentor.